Widzowie mieli okazję Ciebie zobaczyć nie tylko w Big Brotherze, ale też w Top Model. I to można powiedzieć w jednym czasie. Jak to się stało?
Jak to się stało? No, poszłam na castingi, no i jakby się dostałam, więc tak naprawdę nie ma w tym żadnej wielkiej filozofii, jak to się stało.
A dlaczego akurat wybrałaś sobie dwa programy jednocześnie? Nie mogłaś się zdecydować, który wolisz?
To znaczy, ja bardzo liczyłam na Top Model, ale jakby w życiu jest różnie, wiadomo, ja po swoich sytuacjach życiowych też wiem, że z góry nie da się nic zaplanować, a jeżeli była taka możliwość, że mogłam i wziąć udział w Top Model, tak połowicznie oczywiście, i w Big Brotherze, w którym też było mi dane wziąć udział, no to jakby ja jestem taką osobą, która korzysta, jeżeli mi na tym zależy, no to po prostu korzystam z tej szansy i jakby nie mam z tym żadnego problemu, że wzięłam udział w tych dwóch programach. Wiem, że są osoby, które chciałyby wziąć udział chociaż w jednym z nich, więc dla mnie to była po prostu szansa, nowe doświadczenie. Także no ja, jeżeli chodzi o ten aspekt, to bardzo się cieszę, że było mi dane poznać i kulisy Top Model, i kulisy Big Brothera, bo jak wiadomo, to są dwa różne programy.
Na którym programie ci bardziej zależało?
Na którym programie? <laughs> No, chyba Top Model, powiedziałabym.
Dlaczego?
Ale właśnie ciężko jest to porównać, bo to zależy od tego, jak chce się później to wykorzystać. Dla mnie to była na pewno, oba programy była to szansa do tego, żeby sprawdzić się w różnych sytuacjach, sprawdzić się przed kamerą, sprawdzić się, czy ja się w ogóle odnajdę z tym, że jestem cały czas monitorowana, że muszę się cały czas wypowiadać, że muszę się adaptować do nowych warunków, więc nie mogę powiedzieć, że który program był dla mnie ważniejszy, ponieważ w obydwu programach nie zagościłam długo, <laughs> więc to nie jest też tak, że zdobyłam jakieś wielkie doświadczenie w obydwu. Ale każdy z nich dał mi nowe doświadczenie i każdy z nich otworzył jakieś tam nowe przemyślenia, nowe jakieś zastanowienie się nad tym, co tak naprawdę chcę robić.
A do którego było się trudniej dostać?
Do którego było się trudniej dostać? Myślę, że do Big Brothera ze względu na to po prostu, że tam nie ma ograniczeń wiekowych, czy nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o sylwetkę, czy jakiejś predyspozycji. Ze względu na to zgłosiło się do tego programu więcej osób. No i do tego programu było się trudniej dostać.